Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak w Proxmoxie możecie zrobić mirroring dysków, czyli RAID pierwszy, przy użyciu ZFS-a. Pokażę to na przykładzie dwóch dysków. Będzie mi to służyć do przechowywania zdjęć w bezpieczny sposób, tak żeby były odporne na awarię jednego z dysków, a przy okazji mieć możliwość łatwego tworzenia snapshotów i backupów. Zrobimy to też tak, żeby katalog z tymi zdjęciami był udostępniony do maszyny wirtualnej z Ubuntu, na której mam Dockera i będę tam miał postawiony kontener z image, czyli takim odpowiednikiem Google Photos, taki nasz self-hostowany serwer zdjęć. I dzięki temu wszystko będzie działać w sposób wydajny i w miarę bezpieczny. I właśnie to pokażę Wam krok po kroku, jak ustawić wszystkie opcje w GUI Proxmoxa oraz w CLI-u, bo nie wszystko tutaj damy radę wyklikać. Tak więc na początku loguję się do naszego Proxmoxa. Podłączyłem już sobie dwa dyski po 1,5 tera do mojego mini PC, na którym mam właśnie tego Proxmoxa. Przechodząc do naszego noda i klikając Disks, możemy sobie je wyświetlić. Tak więc mam tutaj SDB oraz SDC. Mają one pół tera i to są WD Blacki, więc na początku wipe'ujemy sobie oba dyski, teraz drugi i teraz stwórzmy sobie ZFS. RAID pierwszy da nam to, że będziemy mieli redundancję przy awarii jednego dysku, dane są nadal dostępne na drugim. ZFS daje nam też checksumming, czyli mamy wykrywanie uszkodzeń. Tak więc na początku klikamy Create ZFS, nazywamy to sobie, więc dla mnie to będzie data RAID 1. Skopiuję to sobie, zaznaczamy sobie Add Storage, następnie w Write Level wybieram sobie Mirror, czyli jest to RAID pierwszy. W kompresji wybieram sobie LZ4, czy wybieram szybką kompresję. Często zmniejsza rozmiar danych, jakie tutaj mamy i nie ma dużego obciążenia naszego CPU. Widziałem, że dosyć dużo osób wybiera tą kompresję, tak więc przy niej zostańmy. Następnie ustawiamy optymalny rozmiar bloków, czyli tu będzie 2 do 12, więc wpisuję tutaj 12. Warto sprawdzić, jakie powinno być dla waszego dysku i następnie wybieram sobie oba dyski i daję Create. Tak więc teraz stworzyliśmy sobie pulę, musimy też stworzyć dataset, ale niestety tego z GUI nie możemy zrobić, więc musimy przejść do shella. Tak więc znowu klikamy sobie na naszego noda i następnie shell. Tak więc stwórzmy sobie ten dataset, wpisujemy ZFS create, teraz podaję data RAID pierwszy i stworzę tutaj sobie image, bo takie jest przeznaczenie właśnie tego datasetu, że będę miał to podpięte pod właśnie Dockerka, żeby właśnie tutaj leciały te wszystkie zdjęcia. Następnie ZFS set compression LZ4 data RAID pierwszy image.
Następnie ZFS set atime off. To sobie mogę skopiować, wklejmy. I dzięki temu wyłączamy aktualizację pola atime, czyli last access time. Zmniejsza to nam ilość zapisów i to by było na tyle z przygotowania datasetu. Tak więc teraz możemy przygotować sobie directory mapping. Tak więc przechodzę sobie do data center, następnie zjeżdżamy na dół, mamy directory mappings, dodajemy, jako name wpisuję sobie image i w path daję sobie data RAID 1 i image, czyli nasz dataset. Node, ja mam tylko jednego noda, tak więc jego wybieram. Opiszę to sobie, czyli directory dla kontenera image, dajmy create i teraz musimy sobie podpiąć katalog z naszego hosta Proxmoxa do maszyny wirtualnej i użyjemy do tego VirtioFS. I zanim przejdziemy do komend, szybko wyjaśnię, czym to jest i dlaczego go używamy. VirtioFS to specjalny system plików, który pozwala maszynie wirtualnej korzystać z katalogu hosta, tak jakby był to po prostu lokalny katalog na naszej VMC i dzięki temu nie musimy kopiować plików ani używać protokołów sieciowych typu NFS czy Samba, tylko używamy tego VirtioFS. Jest on dosyć szybki, obsługuje uprawnienia do plików i folderów, dobrze działa z Dockerem, więc jest idealny do moich tutaj zastosowań. Tak więc przechodzimy sobie do naszej VM-ki, klikamy hardware, dajemy add, na końcu mamy VirtioFS i wybieramy sobie directory ID, pokazuje mi tutaj moje image i dajemy add. Teraz mogę wystartować moją VM-kę i musimy sobie to podmontować. Do podłączenia do VM-ki skorzystam z MobaXterm i w naszej VM-ce musimy zamontować katalog hosta do naszego systemu plików, tak więc tworzymy sobie punkt montowania i podpinamy go za pomocą tego VirtioFS. Tak więc na początku mkdir -p mnt image. Teraz musimy to sobie podmontować, tak więc mount -t virtiofs image mnt image. Tak więc w mnt możemy dać sobie nazwę, jaką po prostu chcemy, a tutaj wpisujemy sobie tag z naszego Proxmoxa. U mnie to się nazywa image, więc tak samo używam tego na naszej VMC. Może Wam trochę to jeszcze przybliżę. I możemy teraz przejść do tego mnt image. Dajmy ls -la, póki co tutaj nic nie ma, ale dajmy sobie na przykład nano test. Wpiszmy tutaj test, zapiszmy to sobie i teraz przejdźmy sobie do naszego noda Proxmoxa. Przejdźmy sobie do data RAID 1, dajmy ls -la. Widać, że mamy tutaj image, tak więc możemy do niego przejść.
I mamy tutaj nasz plik test. Tak więc jak widzicie, bardzo szybko nam udało się tutaj stworzyć dysk z RAIDem. Jeśli chodzi o sam RAID, możemy tutaj przejść do naszego data RAID pierwszy. Mamy tutaj summary. Widzimy, ile jeszcze tutaj mamy miejsca. Gdy przejdziemy jeszcze do Proxmoxa i wybieramy ZFS, to możemy kliknąć sobie na nasz data RAID pierwszy i widzimy tutaj, które dyski są online, czy nie ma żadnych błędów i tak dalej, więc dosyć łatwo tutaj możemy sobie kontrolować, czy nie występują jakieś błędy, czy nie odpiął nam się jeden z dysków. Więc jeśli macie jakieś dane, które są dla Was ważne, to musicie sobie tutaj monitorować, czy żaden dysk Wam się nie posypał. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Elo!